Witam Was w tym Q&A. To jest oczywiście specjalik na 50 subów, taki troszkę spóźniony, tak jak sam pisałem. Miał być inny specjal, ale on będzie na 100 subskrypcji. Tak więc odpowiemy sobie dzisiaj na Wasze pytania, a jako że nie ma ich niestety zbyt wiele, to jeszcze dodam parę informacji od siebie. Tak w ogóle to Wasze komentarze zawsze są naprawdę miłe. Bardzo miło mi się je czyta, tak więc może nie będę czytać takich, które nie zawierają pytań, chociaż też są przepiękne te komentarze, ale przeczytam sobie, jakie macie do mnie pytania. Tutaj pierwszy mi się wyświetla Radacz Mapping, tak więc on pyta. Imię, no to ja mam na imię Radosław, mogę wam tak powiedzieć. W sumie nie jest to trudne, wnioskując po nazwie mojego kanału. Wiek jak chcę. 16 w tym roku skończę lub skończyłem, bo nie podam wam dokładnie, w którym miesiącu mam urodziny, ale w tym roku 16 lat. Mieszkam, no nie podam wam ani miejscowości, ani powiatu, gminy. Mogę wam podać najwyżej województwo, mieszkam w województwie małopolskim. Mapping poznałem u Dronekiego, którego tutaj serdecznie od razu pozdrawiam, choć pewnie on nigdy nie dotrze do tego nagrania. No tak, u niego poznałem ten mapping, zacząłem prawdopodobnie przy drugim sezonie Alternatywnej Przyszłości Europy. Bardzo mi się ona spodobała, oglądałem wiele razy ten ponad dwugodzinny film. Potem się wciągnąłem w trzecią serię AP i potem zaczęło się AHE 1939, a teraz oglądam razem z innymi NHS i życzę mu jak najbardziej powodzenia. Co o tobie myślę? Fajny jesteś, no fajny ziomeczek. No. Mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo nie jest jakieś dziwne. Tak. Dobra, to już skończyliśmy pytania od Radacza Mappinga, było ich 5. Tak więc teraz przejdźmy do Robloxa, bo jest to kolejny, który mi się wyświetla. W ogóle on obejrzał wszystkie moje premiery, tak by the way. Jaka będzie następna seria? Będzie, ojeju. No właśnie, bo ja nie jestem tak do końca zdecydowany, więc może wy mi pod tym filmem napiszecie, jaka powinna być następna seria według was. Piszcie też oczywiście pod tym filmem pomysły do poprzedniego odcinka. Jeśli go nie widzieliście, to przypnę go w karcie i w opisie. Przepraszam. A mogę też wpisać w komentarzu pod filmem, tak.
Tak więc już Roblox miał tylko jedno pytanie, więc bardzo dziękuję. Nie wiem, czy testowałeś Robloxa, troszkę w niego grałem. Taka spoko gierka. Więc teraz przechodzimy do pytań bawarskiego HD Mappinga, jednego z moich pierwszych widzów. Pamiętam nawet, jak mnie nominował do Hot 16 Challenge, ale jak słyszycie po moim głosie, to nie byłby najlepszy pomysł. Dobra, ale przejdźmy do pytań. Jak masz na imię? Już odpowiadałem. Ile masz lat? To też już odpowiadałem. Czy uprawiasz stosunki? Zostawię to pytanie bez komentarza. Ile masz IQ? Kiedyś chciałem sprawdzić i jak wykonałem test, to okazało się, że trzeba zapłacić, a ja płacić nie chciałem. Także to pytanie nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Ile dziennie drzesz mordę? W sensie ile razy, ile co? No dobra, przyjmę, że ile razy. Nie wiem, to zależy. I raczej jest to pytanie tak dziwne, że miałem go nawet nie czytać, jak tak sobie przejrzałem, ale sobie pomyślałem, no i tak ten film nie będzie zbyt długi, nie ma zbyt dużo pytań, to tak przeczytam, skomentuję i tak dalej. Tak więc to były wszystkie pytania, jakie dostałem od Was w komentarzach. Jednakże ja myślę, że film byłby krótki, gdyby pojawiło się w nim odpowiedzi tylko na 9 pytań, więc tak sobie pomyślałem, że przygotuję dla Was jakiś zestaw małych informacji. A więc pierwsze pytanie, które mogło się pojawić, takie najczęściej, które widuję na innych Q&A, to pytanie o zainteresowania. Teraz możecie potraktować ten film troszkę jako audio. Moje zainteresowania, no trochę ich jest. Przede wszystkim oczywiście, co też pokazuję swoją twórczością na kanale, jest mapping. Mapping mi się spodobał dzięki już wspomnianemu w filmie Dronekiemu. No i sobie pomyślałem po pewnej chwili, że no przecież ja też mam takie możliwości, ja też mogę zrobić takie filmy. No i dzięki temu na YouTubie publikuję efekt swojego zainteresowania, swojej pasji. Innymi zainteresowaniami mogą być na przykład, jestem też harcerzem, udzielam się w harcerstwie, jestem przybocznym w jednej drużynie, w sumie to tyle. Jestem przybocznym w jednej z drużyn starszoharcerskich, w jednym ze szczepów w Małopolsce. Nie podam oczywiście gdzie.
Ale pełnię takie funkcje. Harcerstwo to jest duża część mojego życia. W końcu zaczynam 10. rok bycia harcerzem. Także mogę powiedzieć, że to jest naprawdę dobra pasja, że to jest moje duże zainteresowanie. Tak samo bardzo interesuję się historią, gdyż uważam po prostu za interesujące intrygi, które doprowadziły do tego, a nie innego. Jak mogłoby się potoczyć, gdyby te intrygi były inne. Gdyby do nich nie doszło, albo gdyby zdarzyły się parę razy. To jest naprawdę niezwykle interesujące. Nawet kiedyś sobie utworzyłem i nadal mam ze sobą taki zbiór kartek w kratkę, gdzie ołówkiem sobie szkicowałem mapy takiego wymyślonego świata i powstała historia od takiej, można powiedzieć, starożytności do obecnego stanu. I obecny stan na tych mapkach to jest coś w stylu science fiction. Zainteresowań mam jeszcze parę, ale myślę, że nie będę przedłużał znacznie tego filmu, więc wypowiedziałem się tylko o tych. Wielu też youtuberów, zwłaszcza maperów, porusza kwestię upadku polskiego mappingu. Myślę, że gdyby tu było więcej widzów, to takie pytanie mogłoby zostać zadane. W końcu jest ono oczywiście bardzo ściśle związane z moim kanałem. No i moja odpowiedź może być kontrowersyjna troszkę, może wam się nie podobać, albo po prostu nie zgadzać, ale według mnie nie. Polski mapping nie upada. Polski mapping nie, owszem, nie przeżywa swojej świetności jak ze 2 lata temu po pamiętnym 2017 roku. Wtedy jeszcze mnie nie było w społeczności maperskiej, ale już trochę się nasłyszałem o tych czasach. To były czarne czasy i dzisiaj też przychodzą. Dzisiaj mapping ma swój raczej niż niż wyż, ale nie upada. Upadek mappingu to byłoby raczej takie mniej niż 100 tysięcy wyświetleń z największych kanałów maperskich, polskich oczywiście, a tak nie jest. Teraz, zwłaszcza że też jest jeszcze wrzesień, rok szkolny dopiero jest na rozpoczęciu, to też wiele osób na razie odpuszcza. I oczywiście wiem, że to nie przez wrzesień mamy zaniżoną oglądalność mappingu, a raczej trudno wskazać powód. Po prostu ludzie dorastają i nudzi im się mapping. Mają poważniejsze rzeczy, zainteresowania. W sensie myślę, że mapping nie jest jakiś śmieszkowaty, ale Według mnie polski mapping nie upada, dlatego że owszem, jacyś więksi youtuberzy, więksi twórcy polscy, owszem, może prawdopodobnie notują niższe oglądalności. Oczywiście mówiłem tutaj o typowych maperach, bo inaczej by wzrost wyświetleń ciągle tak leciutko wzrastał. Nie wliczam oczywiście 1 Ziga czy innych kanałów z wideomappingiem, ale wracając do tematu, to polski mapping nie upada, bo dlatego, że coraz więcej powstaje nowych, malutkich kanałów, takich choćby jak mój. Jest ich naprawdę sporo. I te kanały razem, przynajmniej takie odnoszę wrażenie, posiadają tyle wyświetleń, ile brakuje tym większym kanałom w porównaniu z poprzednimi okresami, a może nawet przewyższają. Mam nadzieję, że rozumiecie mój punkt widzenia. I owszem, ta elitarna strona polskiego mappingu notuje mniejsze wyświetlenia, ale teraz nie widziałem aż tylu maperów w polskiej społeczności. Jest ich mnóstwo, większość moich subskrybentów to są maperzy i mapping nie upada. Po prostu ma swoje ciemniejsze czasy i tyle. W tym ostatnim podpunkcie opowiem w sumie o innych rzeczach, o jakie moglibyście w sumie pytać pod poprzednim odcinkiem. Tak więc, ale nie odrębniłem ich w osobnych punktach, tak więc bez gadania zbędnego. Pierwsze, uczęszczam w tej chwili do drugiej klasy technikum na kierunku informatycznym. Taka więc jest ciekawostka. Bardzo też lubię książki typu Harry Potter, takie fantasy jak na przykład, no ja też zaczytałem się w Percym Jacksonie, bardzo mi się spodobały książki tego typu. Ulubiony przedmiot niezwiązany właśnie z informatyczną profesją w szkole, to myślę, że mógłbym właśnie zaliczyć historię. Jest to oczywiście związane z moimi zainteresowaniami. Filmy robię w programie graficznym paint.net, a wszystkie filmy łącznie z tym montuję w Movie Makerze.
No i w sumie jeszcze ostatnia taka kwestia, to bardzo bym chciał Wam podziękować za te 50 subskrypcji. W sumie w tej chwili, kiedy to nagrywam, to jest ich 56. Nie spodziewałem się, że... Owszem, nie jest to pewnie oczywiście najszybsze wybicie się jakiegokolwiek kanału na YouTubie, czy nawet w jakiś top 10 tysięcy, ale nie spodziewałem się takiego szybkiego przyrostu oraz ostatniego boomu wyświetleń. Oczywiście nie są to też jakieś kosmiczne liczby, ale dla mnie to, że filmy przekraczają próg 70 wyświetleń w ciągu tygodnia, to jest naprawdę niesamowite osiągnięcie i mam nadzieję, że podobają Wam się moje filmy. Tak więc dziękuję Wam, dziękuję, że jesteście i że wspieracie, że piszecie takie miłe komentarze zawsze pod filmami, że czekacie cierpliwie i zostajecie ze mną tak długo. Także to by było na tyle z dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby oglądać poprzedni odcinek, napisać pomysł związany z ostatnim wydarzeniem w tamtym filmie, bo kto nie oglądał, to nie chcę mu spoilerować. Myślę, że 10. odcinek to będzie ostatni odcinek Ache, chyba że bardzo będziecie chcieli, żeby się nie skończyło na 10. odcinku i żeby kontynuować na przykład do jakiegoś 15 czy 20. Ale bez waszych pomysłów nie obejdzie się. Także trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!